Cześć, witam Cię serdecznie dzisiaj na kanale Słodka Oliwka. Zapraszam Cię do wspólnego przygotowania babeczek marchewkowych. Oczywiście będziemy potrzebować mąkę, cukier, marchewkę, jajko, cynamon, proszek do pieczenia i mleko oraz składniki do dekoracji, ale to już zależy od Ciebie. U mnie to będzie biała czekolada i włoskie orzechy. Zabieramy się zatem do gotowania. Zaczniemy od dodania jajka. Teraz dodamy mleko. Olej, proszek do pieczenia, cynamon, marchewka. Ja mam od razu startą na najmniejszym oczku. Oczywiście przypominam, że jeżeli macie ochotę na zobaczenie jakichś innych przepisów, to gorąco zachęcam. Tutaj na górze wyświetli Wam się ostatni odcinek. I może teraz wymieszajmy to, co mamy, żeby łatwiej nam się to później wszystko łączyło. Mm, ale pachnie. A jak się upiecze, to już w ogóle będzie pachniało w całym mieszkaniu. Przechodzimy teraz do cukru. No i mąka. I takiej gęstości powinniśmy mieć ciasto. I przechodzimy do nakładania. Ja zanim nałożę, e, włączę już sobie piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni termownik. Łyżka po łyżce do każdego papierka. Lecimy. Tak jak widzicie, ciasto jest bardzo plastyczne i bardzo ładnie, szybciutko się nakłada, także lecimy z tym. Dobra. I tak gotowe ciasto przykładamy do piekarnika i pieczymy w sto osiemdziesięciu stopniach przez około dziesięć do piętnastu minut. Sprawdzamy patyczkiem, czy w środku babeczki nam już się upiekły. Tak oto prezentują się gotowe babeczki marchewkowe z białą czekoladą i z orzechami włoskimi. Do zobaczenia w kolejnym przepisie.